Wypiekają chleb piekarze,
Wyrabiają stal hutnicy.
krawcy gacie, szewcy buty.
A my ciągniem druty.
Hej, chwyćmy kabla dłonie, hej, ciągmy razem w kupie, bo jak zabraknie prądu, ludzkość będzie w dupie. Raz pod wodą, raz pod ziemią.
Raz na górze, raz w dolinie.
Ciągnij, bracie, ciągnij kabla.
Po nim prąd popłynie.
Hej, chwyćmy kabla w dłonie, hej, ciągmy razem w kupie, hej, ciągmy ile siły.
Resztę miejmy w dupie. Płynie zwolna, rozsiewa zioła maj. Brygada kablociągu ciągnęła kabel w dal. Brygada kablociągu ciągnęła kabel w dal. S A, S A. A kabel był zielony, zielony jak ten gaj. I kablem prąd popłynie, zasili cały kraj. A kablem prąd popłynie, zasili cały kraj, ojczysty kraj. Stop, brygada!
Co jest, panie majster?
Jak to co? Fajrant! Ferdas! Przygotować narzędzia! <laughs>